Witam Was bardzo serdecznie. Dziś postaram się pokazać Wam, jak zakładam miodnię do dadantów 1/2. To jest tak, że mam nadzieję, że ta rodzina jest już gotowa. Rzepak zaczyna kwitnąć, więc może być ciekawie. Aha, jest popsuty ten. Coś tam z dwie pszczółki chodzą. Tutaj mamy prima zielony. Na szczęście znakowane, to pójdzie jako tako, mam nadzieję. Trzeba odszukać matkę przede wszystkim, więc dymu troszkę. Zobaczymy, co jest i szukamy mamuśki. Tu było troszkę pokarmu zimowego, resztę dolały już miodkiem. Ten ewentualnie możemy zostawić w gnieździe, ten, żeby nie było, że fałszujemy miód. To im rzucę do tego nowego gniazda. Żeby mi ktoś potem nie zarzucał, że miód fałszuje. Tutaj są larwy i miódek. Więc mam nadzieję, że nie będzie jakichś tam niespodziankowych mateczników. Ale rodzinka jest gotowa raczej na to, żeby dać miodnie. Tylko znaleźć zieloną mamuśkę. Dlatego dzisiaj tylko chyba się skupię na jednej rodzince. Nie będę dużo nagrywał, bo i tak mi trochę zejdzie. Przekopać dwie kondygnacje to może chwilę czasu zejść. Są jakieś miseczki, ale puste na szczęście. Pod domem to już wnet by matkę zmarnował. To jedna sprawa. Przekładałem do ula, do dadanta, znaczy do dwunastki wielkopolskiej. Na drugi dzień przychodzę, obok ula garstka pszczół, taka mały kłębik. W środku patrzę, matka chodzi. Myślę, o kurczę, fajnie. Załatwiłem matkę, ale żyła matka. Dałem ją w klateczce do ula. No i żyje. Co prawda rodzina pomimo... O, jest matka. To w takim razie robimy w ten sposób, że przekładamy ją tutaj. I to jest tak. Dwie ramki z suszem po bokach. Ramka z matką. I reszta węza. Ja przeglądnę, czy tu jakichś mateczników nie ma. Dlatego przeglądnę cały ul. Ale mam nadzieję, że nie będzie niespodzianek. No już miodek się pojawia. Jest tutaj, nie wiem czy widać, to jest świeży, przyniesiony tegoroczny z czereśni.
A rzepak już wypuszcza pierwsze kwiatki, więc. Tu damy węzę, żeby... I z drugiej strony też damy węzę jako przedostatnią ramkę. Ta rodzina, widzieliście, była taka średnio mocna, ale lepiej się nie spóźnić, bo pod domem robiłem przegląd jednej rodzince, kiedy to było w Wielkim Tygodniu, w połowie Wielkiego Tygodnia, chyba to była środa czy czwartek, jakoś tak. No to myślę, a taka rodzinka sobie, jeszcze tam parę dni akuratnie po świętach przeglądnę, dojdą do siły, będzie super. No niestety dzisiaj już były mateczniki delikatnie podlane, więc sami rozumiecie. Lepiej dać im troszkę luźniej niż za ciasno. Tutaj troszkę miodku. Aj. No pszczółka. Tutaj troszeczkę też miodku, ale nie za wiele. Także miały jeszcze miejsce, matka miała. Ale no, tutaj mamy pierzgę. Aż żal ją wrzucać taką ramę z pierzgą. Tylko potem nie będą miały tutaj, a trudno. Do miodni żal dawać. Tu mamy już czerw. I mamy dziką zabudowę. Trzeba ją odłamać. Ramki jak najbardziej już się kwalifikują do wymiany, więc tu i tak samo czerw i dzika zabudowa. No i super, wpadła do środka, ale wyciągniemy później. Wyciągniemy, bo będziemy przecież dawać miodnie po mojemu. Zaraz zobaczycie. Oj, chyba pszczółkę przygniotłem. Niechcący. Tutaj też plaster dzikiej zabudowy. No ta rodzinka nie jest za mocna tak bardzo, ale już jak najbardziej się kwalifikuje na dostanie miodni. Żeby mi nie weszła w nastrój rojowy, bo tego bym wolał uniknąć.
Co prawda mam rojołapki, ale mam nadzieję, że na obse pszczoły. Zobaczymy. Na razie nic tam się nie dzieje przy rojołapkach. Ale tutaj mamy i larwy, i jajeczka, i trochę czerwi krytego, i trochę pierzgi. Taki miszmasz. A, nie dokończyłem o tej matce pod domem. No to przyjęły tą matkę, ale niestety dalej ciągną mateczniki rojowe, pomimo tego, że dostały cały korpus węzy, znaczy jedna druga, taką nadstawkę. O, jajeczka tu mamy. Jajeczka, cały korpus, jedna druga dadanta, bo nad Wielkopolsku 12 pasuje jedna druga dadanta. Dostały miodek, cały korpus węzą. Odbudowały pięknie. Mateczka delikatnie jedną ramkę podczerwiła i tam sobie teraz siedzi na dole. Ale matecznik widziałem jeden taki już konkretnie podlany. Więc. Wyglądało to co najmniej średnio. Mam nadzieję, że ta przerwę się ten odechce im się roić, ale zobaczymy. Wszystko zależy od tego, jak im się to będzie układało. Tam chcę pociągnąć serię matek od niej, bo naprawdę fajnie noszę. Już w tej nadstawce naprawdę jest sporo tego na kropiku. Więc tylko czy mi będzie chciała zaczerwić, jeśli jest w nastroju rojowym. Tego nie wiem. Ale będę próbował w tym tygodniu. Może ten matecznik, który był przeoczony. A tak naprawdę im się nie chce bardzo już roić. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Na razie patrzcie, robię ten sposób, że no zejdźcie stąd, bo was nie chcę poprzygniatać. Chyba się nie uda was nie poprzygniatać, ale trudno. Daję mamuśkę. I mam mnóstwo miejsca do czerwienia teraz. Pszczółki mają co robić. Teraz dajemy kratę, tylko gdzie ona się podziała, jest tutaj. Kratę odgrodową. I mamuśka ma co robić. Ktoś powie, a ogranicza matkę w czerwieniu. No chyba nie bardzo ograniczam w czerwieniu, skoro ma tyle węzy, tyle miejsca do czerwienia. To jakie to jest ograniczanie matki w czerwieniu? Ona tu nie będzie cały sezon siedziała. O, to już troszkę waży. Ona nie będzie tu siedziała cały sezon, tylko za jakieś 2 tygodnie. Nie, 2-3 tygodnie, coś takiego. 2,5. A i chyba źle leży krata. Tak. Dobrze, że zauważyłem, bo by mi uciekła. Zobaczymy, jak się to będzie sytuacja rozwijać. Za jakieś 2,5 tygodnia robimy przesiedlenie na znowu połóweczkę. Pusto. Oj, przekręciłem. No znowu pusto połóweczkę.
Żeby dalej miała gdzie czerwić. Taki mam system. Kto ogląda moje filmiki, ten wie, jak to działa. A kto nie ogląda, to tłumaczę właśnie. Co jakiś czas przysuwam na nowo powłoczkę. Oczywiście za tydzień przychodzę. Każdą jedną rameczkę dokładnie muszę obejrzeć. Postrącać pszczoły tu z miodni, bo na pewno pociągną dzikie znaczy nie dzikie, normalne mateczniki pociągną takie półratunkowe, półcicha wymiana. Coś takiego pociągną na bank. Bo jak mateczka jest na jednym korpusiku, a tu jest dwa do góry, to feromonu mogą bardzo nie czuć. I tak robię. Potem po rzepaku, rzepak naprawdę ładnie nektaruje. Te dwa korpusy wyciągnę. I matka będzie sobie tak siedziała w miarę tego, jak się wygryza, jak miodu przynoszę, jak się wygryza czerw, to rotuje co jakieś 2-3 tygodnie na nowy półkorpusik daje matkę. I to mi się sprawdza od kilku lat ten system. Pszczółki się nie roją, ładnie pracują. A widzę z wielkopolskimi dwunastkami może z jednej strony niby powinny być wystarczająco miejsca, a z drugiej, no kurczę, może być średnio. Fajnie, bo już miodek jest w nadstawkach. To już wygląda ładnie, a bo fajnie miodek odebrać, nawet niewielkiej ilości. Ale jednak nie wiem, jak będzie z nastrojem rojowym w tych dwunastkach wielkopolskich. A tutaj sobie ładnie radzę. Trochę jest pracowity system, bo trzeba co jakiś czas przyjeżdżać. Ale wiem, że mi się pszczoły nie roją. Dobra. 10 minut wystarczy filmik. Tak zakładam miodnie wszędzie. Mam nadzieję, że są na tyle silne, żeby założyć. No i tyle. No, niestety nie wszystkie matki znakowane. Nieznakowane znaleźć będzie Saigon. Ewentualnie jak nie znajdę matek nieznakowanych, to po prostu krata, krata i krata. Znaczy tu krata i tu krata. Dwie kraty założę i pod koniec tygodnia znajdę, gdzie jest matka. Będę wiedział, gdzie są jajeczka. Będzie na tym półkorpusie. <laughs> Jak już będę miał jeden półkorpus, to będzie łatwiej znaleźć mamy mateczkę wtedy. Na razie nie znakuję jeszcze, nawet jak znajdę, ponieważ po pierwsze <laughs> nie mam kleju ze sobą, a po drugie, nawet gdyby coś jej się stało, bo przy znakowaniu może coś jej się stać, no to jeszcze teraz te młode matki jednodniówki, gdyby poddać, nie są tak jak powinny być, jeszcze troszkę wcześniej. Jeszcze tak z 2 tygodnie, żeby były takie pełnowartościowe młode matki. Teraz kto hoduje, to było takie ochłodzenie, jak hodował. Nie wiem, czy to jest dobre. Więc jeszcze się wstrzymuję ze znakowaniem. Dobra. Trzymajcie się. Do usłyszenia w następnym filmiku. Zachęcam do dyskusji w komentarzach.